Witajcie w pierwszym odcinku z gry Give Up. Jest ze mną mój kolega. Odezwij się.
Ziemga.
Dobra, ja to włączam już, ale wyciszę dźwięk, bo to gunwo. Zobaczycie, będę bro, bo bardzo dobrze w to gram. Trzeba kliknąć start. Już pierwszy level. Teraz już drugi leci. Jestem to bardzo pro. Chcesz kogoś pozdrowić?
Chcę pozdrowić moją mamusię i moją babusię i moją mamusię, mojej babusi, moją babusi, moją mamusi, moją babusię, mojej babusi, moją mamusię, mojej mamusi.
O, dzięki. Jesteś teraz na live'ie. Znaczy nie na live'ie, tylko na nagrywalnie.
Od życia nie wiedziałem. Big Brother na mnie patrzy XD.
Żol, idol. A nie, to nie to było. <laughs> Lul.
Nie to. Oko wielkiego brata na mnie patrzy, a ja nie mam brata, to takie smutne. Kolejna tajemnicza zagadka do rozwiązania.
To siostrę. A masz gota?
<laughs> Big Sister XD. Nie mam kota.
Też chcę mieć.
LOL XD. Czemu ty zawsze to mówisz?
Bo to jest fajne. Bo też chcę mieć kota. Właśnie lecimy. To już jest...
A wiesz, że twój kot zjadłby ci twojego tą takiego bodzia.
Ale jakby go przyzwyczaić, to by może nie zjadł.
Tak, pewnie razem by się bawili jeszcze, nie?
W brzuchu.
I nagrywali let's play ze sanków.
No! 10. level. Tutaj już nie umiałem nigdy tego przejść, ale kiedyś to przeszłem. Są trudniejsze. Oj, <laughs> niechcący. Dopiero dwa dednięcia. Bądź ze mną dumny. No dobra, trzy. Dzięki.
To nie ja, to twoja publiczność.
A.
XD.
Sorry.
Której tak na razie nie mamy. He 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 he.
A właśnie, dawajcie lajki i suby i wszystko, co się da.
Właśnie i polećcie ten filmik swojemu kotu, swojej babci, swojej rodzinie i kolegom w szkole.
No oglądajcie w ogóle całą rodziną te filmozy.
Tak. Dwa kaktusy, wpisujcie sobie plusy. Yo.
No, co?
No żol, nie mogę wziąć. I ja chcę już iść. A nie mogę, bo dednę zaraz. Ręka już mnie boli.
Ja
O!
właśnie oglądam filmik z przeszłości.
Jeszcze go nie wysłałeś?
Nie. Pople ale owe Zome 2014 XD.
Żol, ol.
<laughs>
No lol. Znowu dednąć.
Tyle przegrać.
Grandma. What the fuck? Przejdę to całość. Badumc! O nie, to jest gorszość. Kiedyś będziemy sławni jak JJ Joka. Którego już nie ma z nami na tym świecie.
Ale nie gdzie być jak JJ Joker. Bo wszystkie JJ...
A no...
A wow!
A ja już czuję, że już mi się zaczyna gorączka robić, żol.
Wszystkie JJ Jokery kończą z gorączką.
Właśnie też już jakoś głowa mnie zaczyna boleć.
No mnie też dość od samego rana. Wszystko przez to, że staliśmy się JJ-ami.
Nagrywajmy jeszcze serię kapeluszy.
Okej.
Przygody z Minecraft. Jezu, jaki ja jestem to pro.
A co, nagram jakiegoś let's playa z Minecrafta?
No raczej.
O nie sprzedałeś się, am cię lol XD.
A co Minecraft to gra? Znaczy to nie gra?
Wszyscy co nagrywają Minecrafta się sprzedali XD.
Kurde. To coś innego może.
Nie mogę się już z tobą kolegować, przykro mi.
Czekaj, przejdę tylko ten level i potem pogadamy o tym. No i dubga!
Nie patrz. Nie. Nie. Nie.
Gówno! Czekaj, przerywam idzie.
Chcę mieć kota.
Co? Kto chce być kota?
Nie.
Ty?
Ty jeszcze nagrywasz?
No.
Nie.
Ale już kończę. Do widzenia wszystkim.
Ty to nagrywasz jeszcze czy nagrywasz?
Subskrybujcie. Jak wyślę ten filmik, ma pod nim być 10 tysięcy łapek w górę oraz 200 tysięcy wyświetleń, bo inaczej nie usunę wam konta i zhakuję kartę graficzną. Dobra, pa. Nie zapomnij zostawić łapki oraz subskrybacji. Please. Cześć.